Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Międzypokoleniowe kolędowanie zbliżyło mieszkańców Jasienicy, przypominając, że ich największa siła tkwi we wspólnocie. W połowie grudnia w Jasienicy odbyło się spotkanie z kolędą. Mieszkańców zaprosiła Rada Osiedla i miejscowa szkoła. Uczniowie szóstki wystąpili z autorskim programem, dodając świątecznemu spotkaniu młodzieńczej charyzmy. Organizatorzy zadbali o otwartą formułę, dzięki czemu każdy mógł zaprezentować własny repertuar. To właśnie takie gesty budują wspólnotę i przypominają o wartościach przysłoniętych często przez sąsiedzkie spory i społeczne podziały. Inicjatywa wpisuje się w szerszy trend budowania więzi społecznych przez kulturę i tradycję. W czasach, gdy coraz więcej potrafi nas dzielić jak łączyć, takie spotkania stają się najlepszą przestrzenią do sąsiedzkich rozmów i odbudowywania więzi.